Słyszeliście, że powiedziano: będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Kiedy słucham ludzi, kiedy rozmawiam z ludźmi, kiedy obserwuję to, co się dzieje dziś w świecie, mam wrażenie, że my, chrześcijanie, także wracamy do Starego Testamentu. Wracamy do czasu, kiedy powiedziano: będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. W słowach, w rozmowach rodzi się nienawiść. Nienawiść do człowieka, do ludzi, kiedy obserwujemy, co się dzieje w świecie. To nas nie usprawiedliwia. Nie możemy pozwolić sobie, żeby w naszym sercu chrześcijańskim, sercach ludzi Chrystusa, zrodziła się jakakolwiek nienawiść. Miłujcie waszych nieprzyjaciół, módlcie się za tych, którzy was prześladują. Czasem słyszę od ludzi, że nie, nie chcą się modlić za kogoś, kto jest dla nich nieprzyjazny, bo myślą sobie, że on będzie teraz miał szczęście, szczęśliwe, radosne życie, a ja tu cierpię. Nie, jeśli się modlimy, to się modlimy tak jak Jezus na krzyżu. Przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Modlimy się o ich nawrócenie. Modlimy się o ich zmianę ich myślenia i ich postępowania. Modlimy się przede wszystkim, żeby ci ludzie byli zbawieni. To jest nasza modlitwa, to jest nasza intencja. Kogo uważam za wroga, za nieprzyjaciela? Jak i albo kogo za nieprzyjaciół, za wrogów? Spróbujmy dziś w swoim sercu powiedzieć: kocham tych ludzi, kocham tego człowieka i pomodlić się za nich. Jeśli się nikt nie będzie za nich modlił, nigdy się nie nawrócą. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.